Hej.
I na, dzień dobry. Nagrywamy sobie tutaj na i tym. Na takim autku. Nie wiem, czy to dobre, ale
Ale ładnie muzyka gra.
muzyka fajna. No i tak, tutaj.
Hejo. O. O.
No co to robisz?
A bombę.
Tak?
Tak, to takie granaty jak w wojsku robią. O.
A tu mocniej chyba trzeba.
Zaraz mocniej zrobimy.
Jeszcze jedną daj. Jeszcze.
Jeszcze?
Jeszcze jedną.
I to ma ładnie wyjść, wiecie?
Czekaj, zbliżenie robię.
Tylko nie róbcie tego w domu, tylko w garażu.
W garażu na y, takim autku. O.
O, żeby mi nie wybuchło. Bo jak wybuchnie, to mi urwie główkę. Tak mi rodzice mówili.
A, by, a był taki właśnie, co y, tam była taka bazuka na wodę.
Nie na wodę.
Nie, na kamyka. I tak saletry nasypali jakieś rury. I tam kościół wsadził kamyka. No i to były takie dzieci dziesięć lat. I no i odpalili. I gościowi dostał głowę i mu urwało głowę.
A to jeszcze jakby nasi pradziadkowie żyli, bo to był ten...
Wojna druga.
Czterej, czterej pancerni pies.
Tak, oni się bawili w czterech pancernego i P S. Tak jak w Red Orchestra.
Pies? O no. Tylko że tam nie ma pola, Polków. O.
Dawaj.
I jeszcze tych zapałek.
Tak mocniej, żeby wybuchło.
A nie w rękach, bo stracę głowę.
Dzień dobry. Dzisiaj wam pokażemy taki granacik. O, to jest tak biedronka.
A to nie reklamuj mi tego.
No i tak. I chodź, Hasiu. No i rzucaj. No i nie działa. Dlaczego nie działa? Jeszcze raz. Dobra. W beton. Czekajcie, cięcie. No dobrze, możemy rzucać.
Hej. No bo to rzucamy.
A się oddalę.
Tyłu rzucam.
Nic no i nie działa. Drugie zrobiliśmy.
No to cięcie.
Czekaj. Ja to rzucę. O. Ja. Kameruj. Patrz. W dół idę, pa. Tu, tu będę, dobra?
O.
No.
Nie działa. Nie. Teraz ja. Rzucajcie cokolwiek.
Test numer piętnaście.
Test numer piętnaście.
Ale bez, bez folii.
Nie wyszło.
Teraz będziemy robić smoka, bo nam bomba nie wychodzi.
Smoku, ujęcie pierwsze. Dobra. Patrzcie. Kurde.
To są złe zapałki.
Złe, czerwone. Takie niebieskie z netto są dobre. I...
Chyba pójdziemy kupić.
Tak. Kurde! A, po wojskowemu. No, nie chcą się palić. Patrzcie. Jest. O. I patrzcie.
Podpal obudowę.
Dobra.
Rzuć na te na dole.
Paj chyba się pali.
No widzicie, to jest bardzo złe.
Jeee!
Jej!
Ale smoku był. Patrzcie, dorzucimy do ognia. Jeszcze jedna jest paczuszka.
Jej!
Taka zapakowana.
To popa, pa.